Święto plonów, nazywane dożynkami, to tradycja, która kultywowana jest od niepamiętnych czasów. Podczas kolorowego święta mieszkańcy dziękują rolnikom za plony.
Dzisiaj to jest ich święto. Spotkaliśmy się, aby po prostu im podziękować, po drugie razem z nimi się spotkać, bo po tej ciężkiej pracy przychodzi czas odpoczynku i dzisiaj właśnie w Rozogach, w tym pięknym miejscu na pograniczu mazursko-kurpiowskim spotykamy się po to, aby dziękować rolnikom.
Tegoroczne dożynki powiatowe odbyły się w sercu gminy Rozogi.
Jest to dzień wyjątkowy na wsi dla rolników, bo to jest takie zwieńczenie żniw, czyli takiego czasu, który kończył okres, kiedy zbierano plony ziemi. Ci, którzy przyjechali dzisiaj do, do Rozóg, mogli zobaczyć taki korowód i obrzęd dożynkowy, myślę, że dosyć wyjątkowy.
Święto plonów rozpoczęła msza święta dziękczynna w kościele pod wezwaniem Marii Magdaleny w Rozogach. Kolejnymi punktami wydarzenia był uroczysty korowód, powitanie gości i przekazanie dożynkowego chleba. Na ręce gospodarzy wydarzenia starosty szczycieńskiego Jarosława Matłacha i wójta gminy Rozogi Zbigniewa Kudrzyckiego przekazali go starości dożynek Małgorzata Kamińska-Bałdyga i Piotr Kręciewski.
Ten rok dla rolnictwa w moim gospodarstwie był trudnym rokiem, ponieważ borykaliśmy się z suszą, no i ceny też, ceny, ceny mleka są do, dość niskie w porównaniu do cen produktów, y, jakie musimy zakupić, czyli nawozy, paliwa.
Wśród zaproszonych gości znalazła się między innymi delegacja z zaprzyjaźnionego powiatu żywieckiego.
Spełniło się marzenie, jest pięknie, ludzie są bardzo gościnni, mili, uśmiechnięci. Krajobrazy cudne, gościnność niewiarygodna, także pełnia szczęścia. Gratulujemy imprezy.
Na scenie amfiteatru w Rozogach stanęli między innymi przedstawiciele Rozoskiego Zespołu Ludowego oraz inne zaproszone grupy muzyczne. W trakcie zabawy można było skorzystać z szerokiej oferty zdrowych, ekologicznych dań i przekąsek serwowanych przez sołectwa.
No, babkę ziemniaczaną, niektórzy mówią na to rejbak, różnie, nie? I surówki, sałatki. Najpierw przystrojenie z rana żeśmy stroili i dzień wcześniej robiliśmy tam, nie? Te wszystkie te surówki, rejbak.
Atrakcją dożynek był również wieniec, który przygotowali mieszkańcy sołectwa Dąbrowy dwa.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.